No czego dzisiaj zabrakło? Porażka 1-2, druga porażka w tym tygodniu, no i znów też można powiedzieć te same błędy, no bo dwa gole stracone w pierwszym kwadransie gry.
No tak jak mówisz, za szybko tracimy te bramki dzisiaj. Niepotrzebny ten karny zrobiony przeze mnie. No a czego zabrakło? Myślę, że sytuacji jeszcze mało stworzyliśmy w drugiej połowie, bo w pierwszej gdzieś tam jeszcze mieliśmy, można było coś tam strzelić. Sytuacji mieliśmy w pierwszej.
Mówisz właśnie, że sprokurowałeś tutaj rzut karny, no ale bardzo szybko odkupiłeś swoje winy, no fantastyczny ten strzał z rzutu wolnego, trzeba przyznać.
No udało się tam kilka razy na treningach też tak siadła piłka na nodze i w meczu się udało.
No właśnie, zostałeś jakoś specjalnie po treningach ćwiczyć te stałe fragmenty, czy to raczej właśnie, można powiedzieć, akurat siadło, jak tak powiedziałeś w cudzysłowie?
Nie no, czasami trener pozwoli nam zostać po treningu pouderzać, no to korzystamy z tego.
Teraz przed wami w Wielką Sobotę wyjazdowy mecz z Chrobrym Głogów, no i co zrobić, żeby odwrócić tę złą pasę, bo dwie porażki z rzędu tutaj u siebie teraz.
Co zrobić? No musimy wyjść pewni siebie. Wiadomo, że będą jakieś tam osłabienia w zespole, bo będą koledzy pauzować. Jak wyjdziemy pewni siebie, nie stracimy szybko bramki, to powinno być dobrze.
Dzisiaj znów zagrałeś w środku pola, w Bytowie też grałeś w środku pola z Olimpią na boku obrony, więc tak można powiedzieć, że grasz różnie teraz w tej rundzie na tych pozycjach, na której czujesz się lepiej.
Powiem tak, no trener wystawia mnie raz na lewej obronie, raz na defensywnym i no, jak trener, mówię, no, każe grać, no to gram i nie patrzę, czy to na lewej, czy w środku mi się gra lepiej. Po prostu staram się takie założenia, jakie trener mi narzuci, po prostu je wykonywać i to się tylko liczy.
Czego dzisiaj zabrakło? No bo drugi domowy mecz w tym tygodniu i druga porażka.
Rzeczywiście, no dwa mecze na pewno każdy spodziewał się punktów, tak samo my, jak i kibice i sztab szkoleniowy, no niestety nie mamy żadnego punktu, ale no, chcieliśmy, wiadomo, no, w pierwszej połowie zabrakło skuteczności, bo mieliśmy dwie, trzy sytuacje, można powiedzieć sam na sam, że nie strzelamy, dostajemy znowu bramki na początku i później gonimy wynik. No, w drugiej połowie Wigry stanęły bardziej z tyłu i broniły wyniku, no, my waliliśmy, można powiedzieć, głową w mur i niestety nic nie strzeliliśmy i przegrywamy niestety mecz.
Dzisiaj dostałeś kolejną żółtą kartkę i to oznacza, że z Chrobrym nie zagrasz, więc no do Głogowa chyba tylko niestety w roli kibica możesz się wybrać.
No tak, dostałem żółtą, ósmą kartkę żółtą i no niestety nie mogę chłopakom pomóc, ale na pewno będę mocno wspierał ich duchowo i będę tam starał się, mówię chłopakom, jak najwięcej podpowiadać, żebyśmy wygrali i się cieszyli z 3 punktów.